Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać czwarte okienko w kalendarzu adwentowym. Więc jestem ciekawa bardzo, czy tu będzie zgredek, tak jak tu pisze cyferka i zgredek jest pokazany w okienku.
Aha, no ciekawe.
To jest taki myk na sprawdzenie czwórki, ósemki i dziesiątki.
Mhm. No to ciekawy jestem też.
O. Otwieram znowu w drugą stronę. Typowa ja. Nie, to nie jest zgredek. Nie miała, nie miałam racji.
Mhm.
Muszę pójść po nożyczki. Ja pójdę ci po nożyczki. Bo to jest mega trudne do otworzenia. Bolą palce, jak się to robi. Już udało się.
O, poczekaj.
To jest Ron! Ron!
Rona masz! Ekstra.
Teraz już mam Rona.
Super.
Po co ja poszłam po nożyczki?
<laughs> Udało ci się otworzyć bez nożyczek.
Tak, ale twierdzę, że ta figurka jest jedną ze słabszych, dlatego, bo ma takie niedorównania we włosach,
Pokaż mi to. Mhm, nie przybliżaj, bo ja tutaj mam blisko.
za uszami, no, no i niedo, takie niedorównanie to z boku.
O, to takie ciekawe, pokaż. Aha, takie nie, jakby nie gotowe.
Tak jakby, a tu ogółem z tyłu, gdyby tak popatrzeć, ta ręka zlewa się z szatą i ogółem.
Aha, okej, ciekawe.
Nie, nie widać, widać jakby szata nie opadała tak im w dół, jak zawsze było, czy, tylko że trzymała się im mocno, jakby była na, yy, yy, przyklejona klejem.
Mhm. Mhm. Okej.
Więc tą figurkę daję sześć na dziesięć.
sześć na dziesięć.
To mam nadzieję, że Wam się podobało. Będziemy otwierać kolejne okienko już jutro.